Witam, jestem Kobra. Tu macie mój nick, jak ktoś chce mnie zaprosić. Tu macie mój nick. Chcecie mnie zaprosić, macie tu moje T. I możemy iść sobie zagrać. Dzisiaj sobie pogramy tak sobie. A i przywitanie, mam kilka tam czołgów. Klasy czwartej dopiero. I dwa klasy trzeciej. No i sobie tak zagramy. 25 sekund może ten trwać, albo więcej. Ale zobaczymy sobie, zagramy tym, jeszcze nie grałem nim. Dopiero co go sobie zdobyłem i kupiłem. Miałem jeszcze jedno konto, tylko miałem prawdziwe tam imię, a i ktoś mi się włamał i tej osobie źle nie życzę i jest głupi, tak powiem. Nie chcę go znać. Dobra. Coś jakieś. Dobra, nie mam mleko, bo więcej będę wydawał mleko, dobra. To co, to sobie pojedziemy teraz. Weźmiemy, wejdziemy do jakiejś bitwy. Coś tego się szybko to zaraz załadowało się. O, trzecie będę bardziej atakował M20 i Lego. M7 jest z nami, będzie trochę ciężej. Ej, dobra. O, u mnie tutaj właśnie tak, tu ta mapa, nienawidzę jej, bo u mnie się tu tekstury tam rozmazują się, jak wjadę w tamtą stronę. O, pokażę. Tak. Dobra, tu ustawimy się tak, albo... O, i rozmazaną teksturkę już mam. Jeszcze nie mogę w jednym kierunku się popatrzeć. Wolę tutaj, bo po tamtej stronie gorzej mam. No i dobra, tutaj teraz się zaczaimy na tego. 137. HP mu zabrałem. Ładnie. A i zaraz mnie może wykryć. O, drugiego mam. 131, ładnie. I tu postrzelamy sobie chwilę.
No dawaj, dawaj, dawaj. No i zniszczyliśmy jednego. No, może mnie chyba znajdzie teraz. Nie, nie wykrył mnie. Na szczęście. Gdzieś tam uciekł. Lego, no ja próbowałem na Lego. I Me20, o tu jest, dobra. Niech wyjedzie, dostanie trzecika. Dobra, no dobra, do ataku. Weźcie go chociaż tam wyciągnijcie. No, się tam z drugiej strony go. Jak go tu przytrzyma. Tam gdzieś iść. Mhm. Pilnować się tu. Ten tu stoi. Ten kombinuje. Nie wiem. O kurde. Ten mi za plecami stoi. Jest. No. Coś trzeci poziom na to. No nie zasłaniaj go. Kurde. Ten mi go zasłonił. Coś jest nie tak, a i go dobiję. Dobra. O, Lego wyjechał. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, Lego, chodź tu, chodź tu. Jesteś mój. 151, ładnie. Dobra. 150. Ładnie. Jeden jest koło nas, kurde. Dawaj, dawaj. I ciur, dwóch. Przegraliśmy. No może. Ale chociaż sobie dwóch ściągłem. Misji nie, bo trzech miałem zabić. Tak. Nieźle. Dobry ten. Można się z nim pobawić fajnie. O, kredyt. Dostajemy trochę więcej tego. Ulepszenie silnika, nie. Wolę na pewno lufę nową. Wiecie, jak z tą lufą będzie wyglądał. Większa lufa. Grubsza lufa. Będzie lepsza. Dobra. Sprawdzimy jakieś turnieje, jakie są. Kurde.
Od 7 do 8. Jest fajny turniej. Drużyny 3, zapisy. Dobra. Trzy drużyny już są prawie pełne. Mhm. Mhm. No ciekawe to jest. Ej, dobra. No jeszcze mamy dużo czasu. To możemy jeszcze jedną rundkę. Tak na szybko. Sprawdzimy, co tam będzie. No i tak sobie zagramy. Nienawidzę tego. No, trzeba śpieszyć się. Po tamtej stronie też jest. Będę może polował na D2. Będę polował. Może go gdzieś tam znajdę. A widzę, że dwóch u nas jest tych. No właśnie stoi. A, powiem tamtej stronie. Mhm. A 20, no dobry cel. Jak jeszcze się ustawi z boku, to dużo HP dostanie. Dobra, czekamy, że niech któryś z tych. Same czwarte ta generacja, nie masz trzecich, chowają się. O, tam jest on. To samo mamy, nie ma ulepszonego. A, strzelał to. Mhm, tam wyjechał. O, 127 w ten strzeliłem. No tam niemiecki, kurde. Niech wyjedzie chociaż jeden. Po tyle są HP mają. Więcej HP. No niech wyjedzie. Ile można czekać? 1 do 0 zabity już?
Kurde, tego nienawidzę. A, nie trafiłem jeszcze. Ten czołg jest jebnięty. D2. Ciężko jemu coś nadać. Jak się nie trafiam. Dawaj, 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 bo nam tyły robią. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Bo niech ktoś go nie... Dobra. Masz.
Przeciwnik zniszczony.
Kurde, to mać. On tam tyły robią. Jest. O. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jest nasz.
Dwóch na tamtym. Nie pomoże, tylko gdzieś tam będzie strzelał. W dupę. No i wygrali, kurde. Trochę ciężko tu wygrać w tym czołgiem, ej. Może nam się uda. No. No i tak na dzisiaj kończymy. Jak ktoś będzie chciał ze mną zagrać, to mile widziany. Tu macie mój ten, jak się nazywam w tej grze. Zaproście mnie. Jeszcze będzie może wam wytłumaczyć, jak się zaprasza. No, wchodzicie tam w czat i wpis gracza w czacie i nie wiem, nie jaką ma, nie wiem, XD, może jakiś będzie, o, i jest XD i wyszukujecie. Może jestem ciekawy, czy jest moich ten to.
Patrzymy. Nikogo takiego nie ma, bo ja jestem tym gościem tu. Proszę, widzicie? Sam siebie wyszukałem już. No i na dzisiaj to tyle. Kończymy na dzisiaj. Następnym tym to może uzbieram sobie to coś w sklepie kupić. Jakiś nowy ten. Nie, tu. I zbieram pieniądze na to, tak. Jest Czeczena na 50% tego. A są tam angielskie, USA i ruskie. Jeden czołg mi się tamten podoba. Jeszcze przez 2 dni to jeszcze Czeczena i sobie tak wymieniamy ją. Dobra, to na dzisiaj to koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Może coś ze mną będzie zagra. Popiszemy sobie razem i tak, tak, tak. I zostawcie suba, łapkę w górę. Wiecie, bo jak nie będzie łapek, to koniec. Nie nagrywam już. Nara.